Hej, tutaj P S cztery Gamer i zagramy dzisiaj w grę Plants versus. Zombies Garden Warfare. A będziemy grali na tryb Vanquish, czyli na pięćdziesiąt killi, która drużyna szybciej osiągnie pięćdziesiąt killi. I gramy na mapie Suburban Flats, no to tam gdzie są jakieś takie camping czy coś, to jest taka, ale mapka, coś w tym stylu. A, i będę grał roślinami, tak mi się wydaje, bo ostatni raz grałem zombie, tak, miałem rację. A kogo by tu wybrać? Chyba dzisiaj sobie zagram całą rundkę kaktusem. Bo jakoś, nie wiem, mi się nim najlepiej gra właśnie mm, roślinami. A z roślin, ale nie za bardzo przepadam jakoś za, ogólnie za nimi. Wolę jako bardziej zombie grać. Nie wiem, łatwiej mi się nimi gra i mają ciekawsze takie postacie i klasy. Tak jak na przykład ten All-Star, czy e, ogólnie ten zwykły żołnierz, już jego wolę. Chociaż kaktusa można dużo dostać killi, bo on ma tego, ten czosnek latający i te ściany może stawiać i jeszcze pułapki. Nie wiem, moim zdaniem trochę rośliny mają przewagi w tej grze, ale to już tak naprawdę zależy też od poziomu rozgrywki, jak drużyna gra, jak my sami gramy, czasem idzie lepiej, czasem gorzej. No dobra, no to tutaj nas już raz zabili. Właśnie. Jeszcze nie grałem tą postacią y, tego robotnika zombie. Nie wiem, jak ta postać w ogóle funkcjonuje, bo grałem tym e, zawodnikiem takim futbolowym, żołnierzem i tylko nimi dwoma grałem, a z roślin grałem kaktusem, yy, tą roślinką taką pierwszą, słonecznikiem, a nie grałem tą taką, nie wiem, tą rośliną, co, ich, co zjada wszystkich. Nie wiem, nie wiem, jak nią się nawet gra, więc jeszcze będę robił dalsze gameplaye z tej gry. Ale tutaj rozstawiłem właśnie ta mur i tam minę jeszcze. Próbuję coś ustrzelić. Już tutaj dwa razy zostałem zabity. <laughs> Nie za dobrze mi idzie tutaj na tej mapce. Ja wezmę czosnek tutaj. Może kogoś ustrzelę. Powiem wam, że tak nieczęsto używałem czosnek, ale potem zacząłem go używać coraz częściej. To tyle można killi zgarnąć łatwo. Ja chyba miałem rekord pięć czy sześć za, za jednym razem tym czosnkiem. Jeszcze jak zwaliłem te... No chyba tam zwala kukurydzę czy coś, kolby kukurydzy i one wybuchają, to już w ogóle można ładnie sobie statystyki nabić. Dlatego właśnie kaktus jest trochę O P, ale gra jak gra. No dobra, no zostaliśmy znowu zabici. Idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Hmm. Widzę, że zombie wygrywają. Mają osiemnaście killi, a my tylko piętnaście. No ale to jeszcze nie jest koniec rozgrywki, to nie wiadomo, kto wygra. O, tutaj mi się trafiło ich trochę. O, zabiłem. Co mnie wkurza w tej grze, to tylko to, że dużo bardzo asyst dostaję. Że ktoś może ci zgarnąć sprzed nosa jakiegoś killa i tobie idzie jako asysta, tego nie lubię. I na przykład zaraz potem cię zabiją i ogólnie statystyki ci się obniżają w tej książce takiej ze statystykami. Jak w menu się jest, to ten, to tam widać to. A, dobra, no to zabili nas znowu, tutaj gramy dalej. O, tutaj dwa zombiaki wyszły. O, ale ja uwielbiam tego All-Stara, to jest taki mój top jeden z zombie. Naprawdę, nieskończoność amunicji, mimo że mu się przegrzewa, ale i tak, nieskończoność amunicji, jego ten taki rozpędzenie się jest bardzo dobre. Łatwo można kogoś zabić, bo znowuż żołnierzem trudniej się trafia tą rakietą, ale wszystkie postacie w zombie są fajne, jak na razie mi się podobają te dwie, z którymi grałem. Te inne też mogą być tak naprawdę super. Um, tutaj właśnie znowu mnie zabili. Widzę, że tutaj przewagę nie, my mamy roślinki. Myślałem, że zombie, bo tutaj tyle razy umarłem. Nie wiem. Dobra, na razie tutaj w ekipie jesteśmy dwa kaktusy, jeden słonecznik. <laughs> Dobra, idziemy tam, ja sobie pójdę koło tego domku, widzę tam żołnierza. Eee, no i tutaj robotnik i żołnierz. Dobra, spróbujemy. O, jeszcze się... U, tutaj dwóch jeszcze healerów się wysunęło. A, jak zwykle amunicja się skończyła i zaraz pewnie mnie zabiją, znając życie. Coś mi nie idzie w tej rundzie za dobrze. No dawaj. Ach, nie mogę trafić w ogóle. Zawsze zapominam, że jak jestem snajperem, to powinienem się trzymać z daleka. Ja trzymam się strasznie blisko wszystkich. O, tutaj killa dostałem. Dobrze. trzydzieści sześć do dwudziestu ośmiu na razie jest ok. Zaraz mnie ktoś tak chyba zabije. Nie. Dobra. O, tego robola spróbuję zdjąć tutaj. No. Nie widzi nas? Zauważyli mnie. O, jeszcze mnie tutaj oślepił, czy jakoś takiego... Coś mi zrobił, że nic nie mogłem w ogóle strzelić ani się ruszać, nie wiem. Nie, nie, nie wiem, co to za umiejętność. Nie, nigdy nie miałem czegoś takiego.
Na razie nie jest źle. Jeszcze dziesięć kili zostało. Zobaczymy. Na razie mamy przewagę, więc jest ok. Dobra, no to idziemy dalej tutaj. A. O, o, tutaj dwóch zabiję? O, no ładnie. Dobra, no to dalej. No, trzeci już. Destroy Doctor Zomboss? No, dostałem dwieście pięćdziesiąt monet. No, zawsze dobrze. Może on na moją minę wpadł, czy coś. Hmm. Albo trzech doktorów mówiłem? Nie wiem. Albo może ten, dostałem yy, tą gwiazdkę taką. A, okej. Dobra. O, tutaj widzę, jest trochę łeb w łeb idzie ta walka. czterdzieści sześć do czterdziestu trzech. Dobra. Idziemy w to samo miejsce, gdzie wcześniej. Dobra, tutaj strzelam. O, dobra, zabity. Fajnie, że jest taki właśnie snajper. W ogóle ta gra mi się bardzo podoba, bardzo. Kupiłem ją wczoraj, to cały czas praktycznie w nią gram. I na tym, yy, i na multiplayer, i na tym takim ala single player, co jest te takie z telefonu komórkowego ten tryb, żeby ten ogródek tam bronić. O. Zobaczymy, kto wygrał, bo nawet nie zauważyłem. O, jednym wy-, przegraliśmy. Dobra, nie było aż tak źle. Zobaczę tylko statystyki. dziesięć na sześć, dobra. Okej, to żegnam się z wami. Oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i piszcie, czy robić więcej odcinków. P S cztery Gamer, do zobaczenia.